Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak kraftować marynowaną złotą łapkę ptaka. Przedmiot, który daje nam prawdopodobnie około 30% do zdobywania kolejnych run. Jeśli połączymy to razem ze złotym skarabeuszem, daje nam to prawie 50%. Także farmiąc na ptaku dostajemy 17 tysięcy run. Ja już odpaliłem tą złotą łapkę, dlatego że tak się świecę i tylko wystarczy, że trafimy w ptaka. 17 200. W takim razie zapraszam na materiał. No dobrze, w pierwszej kolejności musimy zaopatrzyć się w narzędzie do wytwarzania przedmiotów. Także musimy w pierwszej kolejności zakupić takie właśnie urządzenie u znanego świętego Mikołaja, którego możemy spotkać na samym początku gry. Tutaj jest ten pierwszy krok, gdzie zaczynamy, a tu jest to właśnie ten kościół Ellecha, gdzie możemy właśnie u tego kupca, u tego świętego Mikołaja kupić ten przedmiot.
Always a pleasure.
Ja już go kupiłem, zestaw do wytwarzania, także za 300 run przygotujcie się, kupcie oczywiście ten przedmiot, kupcie tutaj również te książki z przepisami misjonarza, te pozostałe z przepisami też, bo ponieważ mogą być tam cenne przedmioty, które później będziecie chcieli wytwarzać, lepiej sobie na przyszłość kupić. Oczywiście wyfarmić możecie sobie z moich poprzednich poradników runy, więc wydaje mi się, że tu nie powinno być żadnego problemu. Dobrze, mamy zakupiony sprzęt, w takim razie teraz musimy zacząć od poszukiwania Patchesa w pierwszej lokalizacji.
Goodbye for now.
Jeśli jesteśmy na początku gry albo gdzieś może wcześniej niż w połowie, to Patches pojawia się nam w jednej lokalizacji, gdzie musimy go pokonać. On się poddaje, a my następnie mu wybaczamy. Oczywiście. Wtedy możemy u niego zakupić książkę z przepisami numer 2, ponieważ u tego tutaj kupca mogliśmy tylko kupić chyba pierwszą część, a druga część, w której właśnie znajduje się kraftowanie tego panierowanego złotego łódka z kurczaka, już nie pamiętam jak się ta nazwa nazywała, to właśnie u niego możemy to zakupić, właśnie u tego Patchesa. W takim razie przenieśmy się najpierw do niego. Żeby ułatwić Wam zadanie, zacznijmy od właśnie tej pierwszej bramy, przedniej bramy, przepraszam. Od tej właśnie tutaj lokalizacji. Tu oczywiście zaczynamy, tu przed chwilą byliśmy, a tu jest ta przednia brama. No, znacie to na pewno lokalizację z moich poprzednich poradników. Teraz Wam pokażę, gdzie udać się do Patchesa, gdzie możemy go właśnie znaleźć na samym początku gry jakby.
Teraz musimy znaleźć jaskinię, w której się on znajduje. I problem jest taki, że jaskinia jest zablokowana na samym początku i będziecie musieli pokonać takiego mini bossa, że tak powiem. Ale jeśli macie miecz nocy i ognia, to bez problemu go pokonacie. Ja już go pokonałem i nie nagrywałem tego niestety, ale te przejście tutaj, one będzie zablokowane taką białą poświatą. I chyba z lewej strony stąd pojawi się właśnie ten mini boss do pokonania. Także musicie go najpierw pokonać, otrzymacie jakiś tam przedmiot, jakąś broń, no i oczywiście te przejście zostanie otwarte. Dobrze, w takim razie idziemy. Może włączę pochodnie sobie, o ile mam, ale powinienem mieć. I tutaj będą przeciwnicy, no banalni tak naprawdę przeciwnicy. Jeśli macie faktycznie miecz i ognia, to tylko chyba dotkniecie ich po prostu i oni umrą. Tutaj gdzieś się znajdują. O, jest ich kilku, chyba z pięciu. Tutaj jeszcze ich. Okej. I tutaj jeszcze jest paru. Tutaj macie skrzynię jakąś do odebrania, możecie sobie otworzyć. A, grzyb. Nic interesującego. Dobra. Idziemy do Patchesa. Będziemy się z nim bić. I pamiętajcie, nie zabijajcie go. Nie możecie go zabijać. On się tutaj gdzieś pojawi, zaraz zeskoczy albo coś. Coś będzie. Chyba że skrzynię mamy otworzyć. Już nie pamiętam, dawno to robiłem. Chyba tak.
Well, well, well. Thought you'd just help yourself to a man's personal belongings, huh?
O, on zaraz gdzieś tu powinien się pojawić.
You scheming little thief. The gods demand repentance.
Tak, jest tutaj.
Cough up your coin. All of it. Wait, well, it was bound to happen.
No okej. Problem jest taki, że ja go przez przypadek zabiłem. <laughs> Zapomniałem, że ten miecz jest tak dobry. Ale spokojnie, jest za to rozwiązanie. Teraz dostaliśmy dzwonek kulisty łaty. Za ten dzwonek kulisty możemy go przekazać babuszce w naszej bazie I poprzez to, tu jest jakiś strój, i poprzez to będziemy mogli kupić tą książkę z przepisami. No, trochę to dłużej potrwa mimo wszystko, ale wydaje mi się, że może tak samo nawet. No więc, moi drodzy, aby znaleźć Patchesa w drugiej lokalizacji, musimy w pierwszej kolejności oczywiście odblokować wielką windę Dectus. Jeśli nie wiecie, jak to zrobić, zapraszam Was do mojego poprzedniego poradnika, w którym pokazywałem, jak zabić bossa Radahn. W takim razie, jeśli już oglądaliście ten poradnik, to na pewno te miejsce łaski macie zablokowane, macie odblokowane, przepraszam, a ja w tym miejscu właśnie teraz jestem. I jako że byłem już tu wcześniej, my musimy się udać do właśnie wulkanicznego dworu, gdzie właśnie tam Patches się znajduje, jeśli jesteśmy już bardzo daleko z fabułą, a może nie bardzo daleko, ale po prostu dalej niż na samym początku, to on właśnie tam się znajduje. I więc tak, ja mam tą mapę już odblokowaną tutaj, ale spokojnie będę po prostu pokazywał Wam, gdzie dokładnie się udać, by po prostu dotrzeć do tego wulkanicznego dworu. Dobrze, w takim razie zaczynamy. Lecimy ścieżka po ścieżce, pokażę Wam, gdzie to dokładnie jest. Tutaj jest mapa, w razie czego, jeśli nie macie odblokowanej. My musimy teraz zejść na dół, tam gdzie mam ten marker, tylko patrzę w jakimś takim w miarę ludzkim miejscu, żebyśmy mogli spaść. O, tutaj jest drugi kościół Mariki. Coś mnie właśnie goni, a ja przed tym czymś uciekam. Wrócę tu później. I tutaj powinna być ta para, która nas wzbije w górę w celu właśnie wejścia na górę. Tutaj jest druga para, bo tu jest jedna para z dołu i tu jeszcze druga jest para. Ok. No to lecimy. Tutaj oczywiście miejsce łaski do odblokowania, nie zapomnijcie. I tutaj jest drabinka, powinna być drabinka. I od razu do tej drabinki ciśniemy. Tutaj są tacy nieprzyjemni przeciwnicy. Gdzieś tutaj na ścianie ona powinna być. Jest tutaj, dobra. Szybko, szybko, bo zaraz nas dojadą. Właśnie. Właśnie ci. To są takie roboty jakby dziwne. Mechaniczne.
I tutaj teraz będzie taka kładka do przejścia. Musimy przejść na tej kładce. Uważajcie na dyniogłowego. I tutaj na drabinkę. I szybko oczywiście uciekamy przed minibossem. Tutaj jeszcze jedna drabinka w górę. No i chyba kolejna drabinka. Dużo wchodzenia po drabinkach. I teraz chyba musimy iść, żeby was nie skłamać. Tutaj, tak. I teraz po tej parze, która nas wysadzi w górę, zaraz pójdziemy wyżej, tylko tutaj macie miejsce łaski, od razu sobie zapiszcie. No i lecimy w górę i uważajcie, bo tutaj jest boss. Najlepiej jak sobie tutaj boczkiem, boss tam jest na środku, jak sobie tutaj boczkiem przejdziecie. I tutaj po tej kładce. Ja to tak nazywam kładka. I sprawa wygląda tak. Tu jest oczywiście wejście do tego dworu, tam będzie Patches. A jak chcecie odblokować mapę, to musicie zejść sobie niżej. Już wam pokazuję na szybko, żebym tylko się nie zabił. Ja już mapę odblokowałem, także bez sensu. Ale już wam pokażę. Tutaj musicie zejść. I tutaj na samym dole... Oj, łapy są tutaj, trzeba uważać. I tu gdzieś na samym dole jest mapa do odblokowania. Tu jest to, nie? Tutaj macie mapę. I miejsce łaski dalej. Dobra, ja wracam z powrotem. Tutaj tych przeciwników omijać, tego olbrzyma. Także na luzie. Na samym przodzie macie miejsce łaski.
Tutaj macie miejsce łaski za tym stołem. Też rozmawiacie tutaj z kolejnymi postaciami, żeby rozpocząć questa. A w tym miejscu powinien znajdować się Patches. Ale to, że ja jestem na samym początku gry, znaczy może nie na samym początku, ale we wcześniejszym etapie, to Patches w innym miejscu po prostu mi się pojawia. Więc w takim razie, jeśli zaszliście dalej, to prawdopodobnie znajdziecie go tutaj. Zaoferuj dzwonek kulisty, zaoferuj dzwonek łaty. No i daliśmy mu. Są tu jeszcze pozostałe dzwonki, ale to może w innym poradniku. Dobra. I teraz możemy kupić rzeczy, które byśmy mogli kupić u łaty, jeśli byśmy mu wybaczyli. I już szukamy rzeczy. Powinny być. A jest dzwonek kulisty łaty. O, teraz wszystko działa, fajnie. No i teraz możemy przedmioty, które byśmy mogli kupić u łaty, możemy kupić właśnie od razu u babuszki. Jak chcecie, możecie od razu kupić tą marynowana w złocie łapka ptaka. No Jezu, te nazwy są naprawdę tragiczne. Możecie sobie kupić od razu i z nich korzystać oczywiście podczas farmienia, albo po prostu kupić właśnie tą książkę z przepisami misjonarza 2. No my ją kupujemy. W sumie możemy kupić od razu te trzy łapki, będzie na później. I co? I teraz, jeśli mamy już książkę, mamy już narzędzie do kraftowania, potrzebujemy tak naprawdę rzeczy do stworzenia tej łapki złotej marynowanej. I co my potrzebujemy? Owoc jarzębiny, powszechne znalezisko, dobra. Czteropalczasta łapka ptaka i złoty świetlik. I ja zaraz Wam pokażę, w której lokalizacji bardzo łatwo farmi się te przedmioty. No więc jesteśmy w lokalizacji, gdzie będziemy w łatwy sposób farmili sobie potrzebne nam przedmioty do wytwarzania właśnie tej złotej łapki, że tak ją nazwę. Już Wam pokazuję, gdzie jestem. My zaczynamy tutaj pierwszy krok. Jeśli jesteście tutaj przy przedniej bramie, to wystarczy, że właśnie sobie idziecie cały czas prosto w dół. Tu jest właśnie ta czarodziejka, nauczycielka, która was uczy czarów. Tutaj schodzicie cały czas w dół przez bramę. Tu jest miejsce łaski, w którym wieczorem spotykamy tą nocną kawalerię, z której można pozyskać chyba barykady z tarczy, z tego co pamiętam. Ale my musimy później się troszkę cofnąć w górę, w bok. No i poszukać sobie, tutaj jest jedno miejsce łaski, a tu jest miejsce łaski, w którym właśnie się znajduje. Wystarczy, że sobie na szybko zobaczycie, gdzie to się znajduje. My jesteśmy tu. No bardzo łatwe dojście. No nawet jeśli zobaczycie na mapę, no łatwo tutaj dojść, naprawdę.
Dobrze, w takim razie, jeśli już dotarliście w tej miejsce, w którym ja jestem, czyli w czwartym kościele Maryki, teraz pokażę Wam, jakie przedmioty i gdzie dokładnie musimy je znaleźć. Dobrze, w tworzenie i co my potrzebujemy? Owoc jarzębiny, 3 sztuki i czteropalczasta łapka ptaka. W tej lokalizacji właśnie to znajdziemy. Gdzie to się znajduje? Gdzie to się znajduje? Tutaj bodajże, tutaj na plaży znajduje się ta z ptaków, wypada właśnie to czteropalczasta to łapka ptaka. I właśnie owoc jarzębiny znajdziemy chyba nawet tutaj gdzieś zaraz. Już Wam pokazuję. No on jest praktycznie wszędzie, w pogrobnie, o tutaj jest na przykład. No jest go pełno, tutaj jest, no macie owoc jarzębiny razy 3. I kolejny. No dobra, no to my idziemy na plażę. No tutaj macie kolejny owoc jarzębiny, no mnóstwo tego jest. Tutaj, tutaj, spoko. Dobra, tutaj tych przeciwników omijacie, oni są tak powolni, tak nawet mogą was nie zauważyć. My idziemy do pingwinów. To są chyba pingwiny albo jakieś takie podobne ptaki. I co? Najlepiej ich łukiem zastrzelić. I oczywiście nie ze wszystkich wypadają te łapki. To jest właśnie niestety problem, że więcej wypada lotek niż tych łapek. Zaraz zobaczymy. O, teraz nam wypadło, czyli miałem farta po prostu. Mamy czteropalczastą łapkę ptaka. Super. Wystarczy nam jedna do wyprodukowania jednej tej złotej łapki. Sprawdzamy. Na jednym farmieniu, o tu następna. Na jednym farmieniu ile nam wyjdzie tych łapek. Dobra, tutaj na razie. Chłopaki, na razie. I tutaj też gdzieś były. Ptaszek. Tu, tutaj nic nie ma. Tutaj coś z niego wypadło. O, jest. Kolejna łapka. Tutaj, tutaj, tutaj. O, kolejna. To jakiegoś farta mam w takim razie. Albo mam jakiś przedmiot, przy którym farcę. No, na mojej poprzedniej postaci po prostu strasznie rzadko mi wypadały łapki. Muszę zobaczyć, czy mam jakiś medal od tego, bo aż mnie to zciekawiło. Posażenie. No nie, mam tylko skarabeusza. No to bardzo dziwne. Tutaj jeszcze macie ptaki. Tutaj jeszcze jednego. Tu jest lotka. Tu jeszcze jeden. Tu nic nie ma. No tam może jeszcze jeden jest. Dobra, nieważne. Dobrze, w takim razie mamy ekwipunek.
Mamy 5 łapek zebranych z ptaków. Ile tej jarzębiny mamy? 7 sztuk, czyli chyba na dwie łapki starczy. Dobra, to uda się nam. I co jeszcze musimy znaleźć? Musimy znaleźć do tego tworzenia. A, już możemy zebrać, ale pokażę Wam, gdzie tego złotego świetlika znaleźć. Jest ich bardzo dużo. Aha, i takie krótkie info, jak się zrespawnujecie w miejscu łaski z powrotem, to od nowa możecie zbierać bez problemu, tak samo jak przeciwników. Także to Wam nie znika na zawsze, jak, nie wiem, na przykład złote runy. Dobra, my musimy się wybrać tutaj. No to lecimy. A, jeszcze tak w zwolnionym tempie Wam pokazać. My jesteśmy tutaj na tej plaży, a musimy do tego małego jeziorka podejść. O, tutaj jest jarzębina, możemy sobie zebrać. Jak już widzicie jarzębinę, to bierzcie od razu. Wiadomo, że jest jej pełno na pogrobnie, ale zawsze warto mieć. Ok, i tutaj w tym bajorku będą te złote świetliki. Nie wiem, z 5, 6 ich będzie. Troszkę ich będzie. Tutaj jest taki jeden przeciwnik, ośmiornica, ale się tym nie przejmujmy. Dobra, mamy tego pełno. W takim razie, o, tu jeszcze jest owoc jarzębiny. I co? W takim razie kraftujemy. Zsiądę z konia. Nikt mnie nie atakuje, nikt mnie nie atakuje. No to w takim razie tworzymy. Tworzenie. Mamy owoc jarzębiny, mamy właśnie czteropalczastą łapkę ptaka i złotego świetlika 13 sztuk. Ile możemy najwięcej zrobić? 4. Aha, bo mamy chyba za mało jarzębiny. No okej, 4. I w takim razie, w ten sposób, ekwipunek sobie szybko może wyposażenie, na szybko sobie wsadzimy te łapki. 7 sztuk mamy, bo kupiliśmy wcześniej u babuszki. Mamy 7 łapek złotych i możemy bez problemu farmić. I już Wam pokazuję. Dobrze, w takim razie ze złotym skarabeuszem mamy, żeby Was nie skłamać, 13 tysięcy run. Ze złotą łapką, którą właśnie teraz już wzięliśmy, właśnie świecimy się na złoto, będziemy mieć około 17 tysięcy. Teraz zobaczymy, tylko musimy tego ptaszora wybudzić.
I patrzymy, ile wchodzi. 17 200. No 4000 różnicy między złotym skarabeuszem jest no, dość spora, jeśli na przykład zbierzemy razy 10 na przykład, tak? To już 40 tysięcy praktycznie run dodatkowo. Więc naprawdę warto mieć złotą łapkę. Przez ile ona działa? Kurczę, trudno mi powiedzieć, ale chyba ona działa przez, nie wiem, 3 minuty. Zaraz sobie możemy na szybko zobaczyć w dodatkowe informacje na pewien czas zwiększacz właśnie na pewien czas, ale nie wiadomo ile. Ja obstawiam, że to są albo 2 minuty, albo 3 minuty. Więc na 3-2 minuty macie działanie tego dodatkowych run. No dobrze, w takim razie ode mnie to wszystko. Ja Wam życzę miłego farmienia i oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do śledzenia dalszych poradników. Trzymajcie się, cześć!